Roztōmili, posłuchejcie takownej srandownej pogodki, jako ujec Eda dokludził ciotce kocura. Jak mocie radzi to moji wyrzōndzani po naszymu, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Dziynkujã piyknie. <clears throat> Na polu je coroz barżyj zima. W chałpie pod blachōm sie hajcuje już ôd rana do nocy, a jak sie wyziōmbi w izbie, to trzeba sie pierzinōm przikryć aż pod nos. Myszy to wiedzōm, tōż sie cisnōm do kuchynie a do szpajski, kaj jakōm dziurōm. Styknie, że sie dwiyrze ôdewrze do pola, a już jedna z drugōm przelecōm do waszkuchnie. Siedzōm se potym za piecym we ścianie, a dziwajōm sie, kaj jaki kocur przidzie, a jak se wszymnōm, że go ni ma, tōż se dowajōm. W kuchyni jodła kapkã je, bo gaździno dycki cosi niecho ôd ôbiadu abo ôd wieczerze, ale we szpajsce to je dziepro gościna. Wiszōm tam szpyrki, wurszt, a we skrzinkach sōm marekwie, co ich gazda wytargoł tydziyń tymu ze ziymie. Jak ni ma kocura w chałpie, to jedna mysz woło drugōm, a trzeciōm, a chnet po kuchyni a po izbach lotajōm całe mysi familije. Bo sie wartko mnożōm, a gaździno sie dziwi, że marekwie sōm ponadgryzane, a we szpajsce je dziura jako palec. Pamiyntōm, że taki problym miała kiesi ciotka Helynka, bo ji kocur zdech, a młodego se niy zegnała, bo latoś było kupa roboty na polu. Ujec Eda też jakosi zapōmnioł, bo maszyny a traktor mazoł, coby zaś na jor sie kulały po zogōnach. Tōż ich chciały myszy zeżrać. Ciotka nastawiła paści, ale furt ty małe podciepy lotały po izbach. Tak, że nie, nielza było w nocy spać. Aż sie nasrała, a przikozała ujcowi, że mo kocura dokludzić, bo inakszy we szpajsce mało co zōstanie. Ujec mioł kamrata Józefa, co z nim kiejsi robił na szachcie. Urznōł kilo wursztu, wziōn z bintfela pōł litra, wartko poôdbywoł, ôbuł se gumocze, a poszoł przez groble na, dru- na drugōm strōnę dziedziny. Józef już też mioł poodbywane, tōż se siedli w kuchyni, ujec z kapsy wyciōngnōł pół litra, z taszki wurszt, a baba ôd Józefa narychtowała sztamperle. Downo sie nie widzieli, tōż rzeczy było godnie. Ale naroz ujec uwidzioł szumnego kocura, co wloz do izby, a se legnōł na kachloku. Józef poradził krzefty robić, tōż tak tego kocura zachwolił, że ujec go wziōn do chałupy za kilo wursztu. Był rod jak fazol, bo terazy bydōm myszy uciekać do pola, jak takigo potwora uwidzōm. Ciotka też była rada, kocura wziyna do kuchynie, a dała go na piec. Poszkrobała go po głowie, a pomyślała, że myszy już mo z głowy.
Tōm noc przespała całōm, a ani niy słyszała, coby mysz zaszkrobała. Na drugi dziyń ujec sie dziwo, a kocura nigdzi ni ma. Chledo go po stodole, dziwo sie do szpajski, do szopki, na piyntro do, do siana. Kocur sie stracił, a dobre. Za jakich porę dni ujec sie wybroł do Józefa, bo potrzebowoł pojczać perlik a kliny do drzewa. Jeszcze nie wloz do furtki, a ôto jego kocur mu przelecioł pod, no, pod szłapami, a hupnōł do siyni. Co sie ôkozało? Kocur wiedzioł, jako na spadek iść do chałupy, bo go ujec niōs za widoka. Jak wszyski myszy wychytoł, to se uznoł, że już swojōm robotę zrobił, a puścił sie do chałupy, co sie w ni wychowoł. Ujec był nasrany, bo Józef wurszt zeżroł, a kocur u niego na kachloku se spi w nejlepsze. Józef sie yny zaśmioł, a prawi, że jak jeszcze kiedy bydzie chcioł kocura pojczać na jednōm noc, to musi zaś prziś, prziniyść pōł litra a kilo wursztu. A potym jak kocur swoji zrobi, to go niy bydzie musioł ani odkludzać do chałupy, bo ôn se już sōm do chałupy przidzie. Roztōmili, jak mocie radzi to moji bulczyni, drzistani po naszymu, mocie taki dwa ôbrozki. Jedyn ôbrozek to je tako pytka, co byście subskrybowali mōj kanał, a drugi ôbrozek to je film, co sie wōm może podobać. Dziynkujym piyknie.